Hej Geniusy, no jak tam? W ogóle mi się podoba ta nazwa Geniusy, nie? Genie i Genius. Mm, mm, mm. Siema Gienia z tej strony z nową porcją y, przemyśleń co półrocznych, bo zauważyłam, że robię moje miszmasze średnio co pół roku, ale w międzyczasie zdąża się y, nazbierać trochę moich takich prywatnych myśli, więc do dzieła. Nastały święta. Oto choineczka troszeczkę rozmazana oczywiście. Święta już poszły pełną parą. Braliśmy nasze cudowne choineczki. Zrobimy gorącej czekolady?
W latach pięćdziesiątych ulubiony rytm. Bom, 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 bom.
Ale oni mieli nudne życie wtedy.
Czemu?
Tylko bum, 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 bum w radiu. No w sumie...
A teraz mamy co?
No właśnie miałam, miałam to powiedzieć.
Umca, umca, umca.
Oczywiście już mamy trzecią edycję choinki vlogerskiej.
I zawsze sobie obiecuję, że jak zobaczę reklamę Coca-Coli, zobaczę przynajmniej jednego Kevina w Nowym Jorku albo w domu i usłyszę Wham! Last Christmas, przynajmniej w grudniu, to wiem jedno. Gwiazdka się zaczęła.
No dobra, o czym Gienia myślała przez ostatnie pół roku? Z najostatniejszych informacji chciałam właśnie nagrać tego vloga między innymi dlatego, że jest grudzień i jakoś ten miesiąc strasznie, ale to strasznie mnie dołuje, chociaż właściwie nie tyle dołuje, co staram się odepchnąć od siebie wszelkiego doła i stwierdzam z ulgą, iż mi się to całkiem ładnie udaje, ponieważ nie dam się zarażać depresją, która mnie otacza ze wszystkich stron. Mój ulubiony kanał, czyli BuzzFeed, na pewno kojarzycie, zarzuca ostatnio swoich widzów filmikami właśnie dotyczącymi depresji i problemów psychicznych i staram się unikać tych filmików jak mogę, chociaż włączyłam jeden i stwierdziłam, że już mi wystarczy. Ponieważ ja przez jakiś czas miałam depresję, można to tak nazwać, chociaż szczerze Wam powiem, widzę po innych ludziach, że, że mają o wiele gorsze stany niż ja miałam. Nie chcę być niemiła i niesympatyczna, ale momentami już robię po prostu tak. Tym bardziej, że ja sama naprawdę się napracowałam, żeby mieć miłe, szczęśliwe życie, bo jest taki jeden vloger, nazywa się Shay Carl, oczywiście kanał Shaytards, jeden z moich po prostu najulubieńszych od zawsze, który to vloger powiedział i powtarza to dość często, że szczęście w życiu jest wyborem. To jak sobie ustalimy życie, tak się będzie nam działo, tak? Gdybym ja się miała przejmować tym wszystkim, co mi kiedyś moja rodzina opowiadała, gdybym ja się miała przejmować tym, jak to by mogło być, zamiast, że tak powiem, samej się postarać o to, żeby było jak najlepiej, to ja też może bym skończyła z depresją, bo, bo przecież Pols- Polska to jest taki kraj, gdzie każdy drugiemu może wmówić wszystko, co złe, zamiast skupiać się na tym, co jest dobre i tyle wam powiem. Także do wszystkich zdepresjonowanych nie dajcie się do jasnej, ciasnej, tym bardziej w tym okresie, gdzie ze wszystkich stron bombardują nas informacje o depresji. Jeżeli macie coś dobrego w życiu, kurczę, trzymajcie się tego kurczowo i, i spróbujcie poprawić coś w swoim życiu. Właśnie, że chciałam też napomknąć, że dużo dorosłych bardzo się pluje na to, że, że, że oni są już, że oni nie potrafią się cieszyć życiem, że, że udają szczęśliwych, że, No nie mają w życiu nic, co, co no jeden pragnie miłości, drugi pragnie szczęścia, trzeci pragnie, kurczę, gwiazdki z nieba, a tak naprawdę jesteśmy dorosłymi i szczerze wam powiem, yy, zwróćcie uwagę, jak, jak się zachowują dzieci, a jak się zachowują dorośli. Tatuś się nie chce bawić z dzieckiem, to dziecko szarpie tego tatusia, żeby się z nim pobawiło, żeby po prostu było szczęśliwe, tak? I my dorośli powinniśmy robić to samo. Chcemy szczęścia, wyszarpnijmy to szczęście ze wszystkiego, co nas otacza, zamiast zamykać się w sobie, nie wiem. Mam znajomych, którzy chodzą do terapeutów, którzy leczą się prochami. Psychoterapeuci i leki. Hmm. Na psychoterapeuci stracicie kasę, a leki nie rozwiążą waszych problemów, więc po prostu dupę w troki i rozwiązywać problemy. Może wtedy z depresji wyjdziecie, nawet jeżeli niekoniecznie będzie was to satysfakcjonowało. Moi drodzy, jeżeli chcecie się naprawdę poczuć lepiej, znajdźcie coś, czego się możecie kurczowo trzymać. Ja osobiście yy, skupiłam się na hobby, yy, ponieważ yy, zauważyłam, że uwielbiam rysować, uwielbiam grać na ukulele, pomimo iż wszyscy się dziwnie na mnie patrzą, że się zachowuję jak pięcioletnia dziewczynka, ale jak to powiedział jeszcze jeden inny mój ulubiony youtuber, czyli MitoColt, kto jest yy, tak naprawdę w dzisiejszych czasach szczęśliwy? Właśnie pięcioletnie dziewczynki. I ja zamierzam być taką pięcioletnią dziewczynką i nie wmówicie mi, że jestem już na coś za stara, tak jak w jednym moim filmiku halloweenowym, gdzie ktoś stwierdził, że yy, czy ja nie jestem już za stara na takie zabawy, bo się przebrałam za diablicę, tak? Tak, tak, tak. Powinnam siąść w fotelu bujanym i zacząć robić na drutach, bo ja przecież już jestem na to za stara. Ludzie, ja mam dopiero... Jest, ja nawet trzydziestki jeszcze nie mam, kuźwa, no co ja już mam zdziadzieć, siedzieć w domu z dziećmi i z mężem i podawać mu gazetkę i robić mu obiadek? No nie.
A żeś tutaj porobiła świątecznie?
Tak, no właśnie mówię, cały dzień dzisiaj się szykowałam, żeby ładne tło zrobić, bo myślałam, że cię jeszcze dłużej nie będzie i że nie będę się musiała stresować tym, że wreszcie...
Ale ty się nie stresuj, dziewczyno, bo cię oglądają tysiące ludzi. Tym się powinnaś stresować, a nie tym, że jest Boguś w domu.
I to jest w sumie prawda. Światło na chwilę odłączyłam, bo telefon musiałam wziąć do ręki. To jest moje oświetlenie, tak?
Dobrze, rób co chcesz, a ja szukam leku.
Nie, bo ja się tłumaczę do kamery, wiesz.
Dobrze, wywal to z siebie.
Wywal to z siebie. Poprawiamy kamerkę znowu. Okej, są trzy kanały, które chciałabym Wam gorąco polecić, ponieważ ja sama je oglądam i jestem totalnie z nich zadowolona i uważam, że mają bardzo fajny content. Pierwszy to jest Arlena Witt, zapewne już znacie, jest w tych, w czołówce tych fajniejszych, mądrzejszych youtuberów, których naprawdę da się słuchać, którzy czegoś mogą uczyć. Faktycznie dużo fajnych pojęć tłumaczy bardzo profesjonalnie, bardzo konkretnie. I jeśli jesteście zainteresowani ciekawostkami z języka angielskiego, to gorąco polecam. Ja już tego nie będę robić, szczerze. Yy, ktoś mi nawet radził, żebym założyła kanał, gdzie tłumaczę ludziom jakieś rzeczy z języka angielskiego, ale stwierdziłam, że okej, tyle już jest tych kanałów właśnie z Arleną na czele, że po co jest kolejna anglistka próbująca się wymądrzać, tym bardziej, że ja jakoś chyba nie umiem aż tak fajnie czegoś wytłumaczyć, tak jak właśnie niektóre inne Anglistki na YouTube. Polecam. Oprócz tego polecam kanał Gimby Nie Znają. Też jest super. Ja jestem osobą, która jest totalnie zafascynowana wspomnieniami i totalnie lubi wracać do swojej przeszłości, ponieważ jeżeli przeszłość była dobra, to naprawdę warto do niej wracać. I jak siedzę na YouTubie, to bardzo, bardzo często powracam do tego, co już znam, co już wcześniej widziałam i to jest dla mnie najfajniejsza rozrywka w chwili obecnej. A właśnie kanał Gimby Nie Znają to jest właśnie kanał y, dla mnie bardzo sentymentalny, ponieważ wszystko to, co jest tam przedstawione, to moje dzieciństwo. Wszystko to oglądałam w telewizji, na wideo, gdzie się tylko dało, oczywiście z tych mediów, których już teraz nie ma. No oczywiście Patryk jest świetnym lektorem, świetnie te materiały przygotowywuje i mam nadzieję, że pojawię się niedługo w jakimś jego filmiku, ponieważ pomagałam mu pisać scenariusz do jednego odcinka, więc a nuż widelec, może usłyszycie tam i mój głos. Ale póki co serdecznie polecam. Z zagranicznych <laughs> polecam Tomiego Edisona. Jest to gościu, który od urodzenia nie widzi i bardzo ciekawie opowiada, jak to wygl- jak wygląda życie z perspektywy niewidomej osoby. Tak, nad czym się można zastanawiać. On na przykład nigdy nie widział nieba. Wyobrażacie sobie, nie wiecie, jak wygląda niebo albo słońce. On wie, że gdzieś na niebie jest jakaś kula ognia, ale on nie wie, jak to wygląda, bo nigdy jej nie widział. Nie rozróżnia kolorów. Właśnie, jak wytłumaczyć niewidomej osobie, jak, co to jest kolor? Dalibyście sobie radę? No właśnie, jeżeli jesteście zainteresowani takimi rzeczami, to serdecznie polecam kanał Tomiego. Ja oglądam z wielkim zafascynowaniem, ponieważ fascynuje mnie perspektywa yy, właśnie innych ludzi, tak? Jak wygląda życie oczami innych. Ten gościu bardzo otworzył mi oczy w pewnych kwestiach. Okej, są takie komentarze, na które y, szczególnie chciałam odpowiedzieć, więc trzy, cztery. Do you still have your industrial? Yes, I still have my industrial right here. I jestem z niego bardzo dumna, bo o ile większość moich kolczyków niestety już y, poszło się y, gdzieś tam, to y, <laughs> właśnie industrial już mam od lat i jestem z niego najbardziej zadowolona. Tylko kurczę, żałuję troszeczkę, że Ech, kiedyś industrial to, mieć industrial to było naprawdę wow, po co to, komu to i, i, i nie było tego, to nie było tak powszechnie spotykane. A teraz już szczerze powiem, poznałam kilka osób, które też mają industriala i ha, już się nie czuję taka wyjątkowa. Mm. Będziecie mogli oglądać mój progres starzenia się. Progres, kurde, no tak jakbyśmy nie mieli polskich słów. Ech, postęp. Także, no, tak już nie wyglądam tak, jak wyglądałam sześć lat temu i za dziesięć lat nie będę wyglądać tak jak teraz, więc... Okej, więc pod moim filmikiem z ukulele, który nawiasem mówiąc nie wiedziałam, że zrobi się aż taki popularny, jest dużo pytań odnośnie właśnie mojego ukulele. To moje ukulele niedługo pójdzie w odstawkę, bo już jest tak wytarte.
Że, że teraz tylko zamknąć w jakiejś gablocie, żeby wisiało y, jako ozdobne, tak, jako <laughs> trofeum. Jakie ukulele polecasz? Nie jestem ekspertem, więc w sumie nie mogę Wam powiedzieć za bardzo, jakie ukulele polecić. Jeżeli jesteście początkujący, to nie polecam od razu drogiego ukulele, tylko najpierw kupcie sobie jakieś tańsze, tylko w miarę, w miarę dobre. Na tym sobie po prostu ćwiczcie. Jeżeli chcecie faktycznie dawać koncerty na ukulele, to wtedy dopiero możecie y, inwestować w jakieś droższe. Ja mam Mahalo, nie znałam w ogóle się na żadnej firmie, jak je dostawałam. Nie wiem, jakie, jakie firmy są najlepsze i, i jak ja używam mojego Mahalo, to jestem z niego totalnie zadowolona. Y, jakie masz ukulele, sopranowe czy koncertowe? Y, sopranowe. Zrób jakiś tutorial. Y, może niedługo wrzucę filmik y, ja i nauczę Was jakiejś kolendy, ale jeżeli jesteście naprawdę ciekawi, jak coś się gra, to naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo kanałów na YouTube, gdzie możecie się nauczyć, jak grać cokolwiek. Co ile wymieniasz struny? Odkąd mam to ukulela, mam już sześć lat, nie wymieniłam ich jeszcze ani razu, ani razu mi nie pękły. To są struny takie żyłkowe. Nie wymieniam strun, bo nawet się jakoś specjalnie nie rozstrajają ani nic, więc... Co ile stroisz ukulele? Ukulele stroję za każdym razem, kiedy biorę je do ręki i mam ochotę sobie pograć, żeby nie było nienastrojone, bo lubię czyste dźwięki i jak gram, to chcę po prostu mieć ładnie nastrojone. Jak stroisz, to masz jakiś stroik, czy stroisz na słuch? Jak jestem u Ketraba, to Ketrab pożycza mi swój stroik, ja swojego nie mam. Jak chcę sobie nastroić gitarę, to po prostu wchodzę na YouTube. Nie wiem, ukulele tuning, tak się chyba ten filmik nazywa, puszczam sobie i ze słuchu stroję. Więc jeżeli ktoś ma dobry słuch, to właśnie z filmiku na YouTubie też sobie nastroi. Hmm. Znacie kogoś, kto umie gadać w esperanto? Pogadałabym se. One siedzą wciąż na ta ta tapczanie. Multi to nie będziesz normalnie poetą raczej. Ale kawałek jest świetny, co nie? I teledysk. E, ogólnie jedną radę po angielsku chciałabym Wam jeszcze tylko dać, ponieważ moi uczniowie mają e, tendencję do mówienia na przykład w międzyczasie, jak pytam ich o ich codzienną rutynę, że I am going to job. Proszę Państwa, job to jest zawód, tak? Czyli jeżeli chcemy powiedzieć, że idziemy do pracy, to nie używamy słowa job. Job to można mieć, ale iść do pracy to jest go to work. Może Arlena będzie coś gadać na ten temat, a póki co to tyle ode mnie. Mówiła Gienia sześć siedem osiem dziewięć Ginny. Muniu, muniu. Dzisiaj odcinek w tonacji G. Dobra. Naprawdę, nie mam o czym nagrywać filmu dziś ostatnio. This done.